Nazywam się Łukasz Złotucha, trenuję w sekcji lekkoatletycznej klubu M D K U K S jeden K Bartoszyce, mam szesnaście lat, moim trenerem jest pan Mirosław Figat. Do moich największych osiągnięć zaliczam to, że byłem na trzech imprezach o szczeblu mistrzowskim. Pierwszą tego typu imprezą była, były Mistrzostwa Młodzików w Toruniu, a tylko w tym roku udało mi się zaliczyć dwie takie imprezy. Pierwszą była Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży w Bydgoszczy oraz Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży w Sportach Letnich w Płocku. Jestem liderem halowych tabel na trzy tysiące metrów. Oprócz tego w biegu jakubowym w Olsztynie na piętnaście kilometrów zająłem drugie miejsce oraz wygrałem bieg pasłęcki Filipie D S A. Dziękuję.